Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready tonight. I think I'm ready tonight. This is what you waited for. I think I'm ready to ride.
Bag, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sippin' lean, lean, lean. Fuck a chill, pop a pill.
Siemaneczko kochani, po pokazaniu wam tego pięknego obiektu krótko o nim opowiem. Jest to gospodarstwo po P G R-ach, jak zauważyliście, więc na przykład tak, odpadający tynk oraz wszystkiego rodzaju inne rzeczy, no, są na porządku dziennym. Po zakupieniu tego obiektu y, był tu jeden wielki smród, brud i ubóstwo. Stodoła, jak widzicie, była zrujnowana, była zawalona praktycznie cała. Na podwórzu nie było nigdzie betonu. Y, tysiące metrów betonu zostało rozlane na wszystkich gospodarstwach, które posiadamy. Yy, posadzki, wylewane guliki, spychy, nowe, nowe płyty do gnoju i tak dalej. Zaczęliśmy robić powoli też remont niektórych dachów takich tam, ale wiadomo, że tutaj yy, potrzeba bardzo dużo kasy i to, to, to jest studnia bez dna tak naprawdę. A takich gospodarstw są trzy. <laughs> To jest w ogóle szok. Yy, jesteśmy na głównym gospodarstwie, czyli na gospodarstwie krowim. Znajduje się, tak jak już mówiłem wcześniej, zwierząt, ale my nie o zwierzętach, bo zwierzęta już omówiłem. Mamy tutaj łąki i pola. Łąk tutaj na tym obiekcie i, i lucerników w tej wsi mamy około czterdzieści pięć hektarów traw Plus lucerny. Dodatkowo jeszcze od zeszłego roku dzierżawimy w różnych wsiach pola, czego, co daje nam efekt, że tych traw, lucerników i wszystkiego jest sześćdziesiąt sześć hektarów razem. Czyli tutaj mamy sześćdziesiąt sześć hektarów jakby traw i lucerników dla krów. Dodatkowo jest jeszcze około osiemdziesiąt hektarów uprawowych, czyli mamy tutaj buraki cukrowe, mamy tutaj kukurydzę i czasami zboże, żeby stosować, wiadomo, płodozmian, no bo to trzeba robić, żeby nie było chwastów, to nie będę tłumaczył, nie? Więc w zależności od roku, raz są buraki, raz, cukr, raz, raz są buraki, raz jest kukurydza, raz jest pszenica, a raz czasami nawet żyto. Czasami się zamieniamy z sąsiadem, żeby po prostu ten płodozmian zachować.
Bag, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sippin' lean, lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scene, scene. fifty racks on the bands, up my jeans, jeans, jeans. Froze chillin', walk too much, get dizzy. I can't feel my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah bro, she ain't missing. Hold on, who you dissing? I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang. I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang. I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
Siemaneczko, jesteśmy na drugim gospodarstwie, zapraszam za mną.
Na drugim obiekcie gospodarskim znajduje się oto to piękne podwórze, które przed chwilą było <laughs> oblatane, trochę baletu. I teraz tak, mamy tutaj duży zbiornik na paliwo. Na tym gospodarstwie również mieszczą się wszelkiego rodzaju stare agregaty, traktory, jakieś tutaj wapniarki. O, tutaj mamy siew, który miał dzisiaj się odbyć, ale przy tej pogodzie tydzień padało. No i co żeśmy wymyślili? Dzisiaj jest ostre słońce jest. No to żeśmy pracownika wysłali ostrym agregatem, żeby ładnie poprzemieszał tą ziemię. Może trochę to przeschnie i będzie jutro się dało siać, bo w takiej ciapie niestety nie da rady. Więc siew pauzuje. No i tu mamy różne zrywacze, uprawiacze, jakieś włóczki, nie włóczki, agregat, tam jest jakieś lawety stare. Na tym podwórzu głównie mamy trzy funkcje. Graciarnia to jest pierwsza funkcja, graciarnia. Druga funkcja to biuro, z którego wychodziłem, no bo na takim gospodarstwie jak nasze dziesięć faktur to jest czasami dziennie yy, z różnych rzeczy, więc dziesięć plus dziesięć razy trzydzieści dni to nie wyobrażacie sobie, ile to jest papierów i załatwiania, więc księgowe na firmie są dwie. Jeszcze trzecia do sprawdzania tych dwóch. <laughs> To jest zawsze standardowe hasło. Dwie księgowe, a ta trzecia sprawdza te dwie. I wtedy mamy pewność, czy jest wszystko ok. Więc tutaj sobie mamy graciarnię, mamy skład nawozu, tak jak wszystko żeście widzieli, mamy to biuro oraz mechanika, który tam jest. Możesz pokazać na chwilę tylko, jak to, jak to tam wygląda. Mamy tam sobie tą bazę. No i na tej bazie naprawiamy te nasze wszystkie klunkry, fadromy. Fadroma nawet jest już końcówka spawania, tam widzę. I teraz z drugiej strony, przejdźmy się. Przejdźmy się z drugiej strony graciarni. Tu mamy też nasz piękny oldschoolowy opryskiwacz, który niedługo będzie wymieniony, ponieważ ten opryskiwacz idzie już do Żyda. Ja zamawiam nowy, bo to jest przeżytek, to się nie nadaje do pracy w ogóle. <laughs> W tamtym budynku, który jest, yy, o, tam jest yy, nawóz. Yy, Tutaj mamy paszarnię, mechanika, też ta, ta żmijka, taśma tutaj jest po to, że jak chłopaki podstawią przyczepę, to ładnie sobie wrzucają na taśmę i ładnie przerzuca. Kochani, co by tu dużo przedłużać? Drugie gospodarstwo, jakie funkcje już opowiedziałem, co tu się dzieje, to praktycznie nic oprócz tego, że naprawiamy, rozliczamy i mamy przechowalnię. Lecimy dalej na magazyn zbożowy.
Ooh, I tell her get low, gon' rock with me. You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Ooh, enough with all the talking, I just told her say less and do more, do more, do more, do more. Ooh, I tell her do more, do more, do more, do more. Go ahead, set the mood right. Dirty like a fool fight. You been working all day, loaded up on two night. Do more, do more, do more, do more. Ooh, I tell her. Yeah. And she gon' work that round. I'ma mess around and drown when she drop that down. No more phone be blowing up, I like not right now. Oh, I swear that she a nice the way she work that mouth. Whoa, automatic cause she move, she be cousin static. I be straight up like an addict, might become an addict. Now I gotta have it. Had enough with all the moves, yeah, move here. Ooh, let me grab it now, I'm on one, yeah. Now I'm not done yet. Told her wait right here. I'll be back one sec. This is just time out. This is not no way. Go and grab that friend. And you know what's next. Stay. You been rocking with an all-star, baby. And I know you coming dirty like a five-star, baby. Packing out the seat, this ain't no hostile, baby. And they know me in the city like a mobster. Ooh, I tell her get low. Gon' rock with me. You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking, I just told her say less and do more, do more, do more, do more. Oh, I tell her do more, do more, do more, do more. Go ahead, set the mood right. Dirty like a fool fight. You been working all day, loaded up on two night. Do more, do more, do more, do more. Oh, I tell her. Yeah. Do more, go ahead, set the mood right. Dirty like a fool fight. You been working all day, loaded up on two night. Do more, do more, do more, do more. What I tell her. Yeah. And she gon' work that round. I'ma mess around and drown when she drop that down. No more phone be blowing up. I like not right now. Oh, I swear that she a nice the way she work that mouth. Whoa, automatic cause she move. She be cousin static. I be straight up like an addict, might become an addict. Now I gotta have it. Had enough with all the moves, yeah, move here. Ooh, let me grab it now, I'm on one, yeah. Now I'm not done yet. Told her wait right here.
A! Witam was serdecznie, tym razem wychodzę z tej przepięknej hali, którą ostatnio już widzieliście, więc... Więc zabiorę teraz mojemu koledze kamerę i pójdę tak, jak to było kiedyś, bo idę między ludzi i żeby on widział i wiedział, bo tam jest bardzo dużo ludzi. Więc kochani, tak, jesteśmy na magazynie zbożowym naszym tutaj i na tym magazynie zbożowym w tym momencie suszymy kukurydzę. No i co tu dużo mówić? Kukurydza suszona jest dzień przy dniu.
Tu już jest jakaś końcóweczka. Kosz zasypowy ładnie tutaj jest ogarnięty. Suszarnia jest wyczyszczona i przygotowana jest, kochani, do tego, żebyśmy tam założyli ten silnik, który był ostatnio zdjęty. No i my za chwilę się za to weźmiemy. Za chwilę się za to weźmiemy. Kupa kukurydzy się powiększa, widzę, coraz bardziej. Chłopaki wysypują, ale do rzeczy. Co e, na tym magazynie jest takiego najciekawszego? Najciekawsza to jest ta suszarnia, która jest ze mną najnowsza, oraz ta, która jest tamta wysoka. Są to dwa główne napędy jakby tutaj tej, tego magazynu. No i my głównie suszymy kukurydzę sezonowo, tak? Oprócz tego jeszcze na tym magazynie handlujemy zbożem. Nie jesteśmy jakimś wielkim, kurde, importerem zboża, ale tam do pięciu, do czasami nawet i więcej, pięciu, dziesięciu tysięcy ton to już jest w ogóle, o, tyle, jak u nas przeleci, tyle przez magazyn, więc normalne takie ilości zboża. E, trochę handlujemy, żeby tutaj e, wesprzeć jakby nasze mleko, tak? Bo jak wiemy w rolnictwie, no zawsze coś nie płaci, tak? No więc jak teraz mamy tak, że mleko nie płaci, zboże nie płacą, to może coś na tym suszeniu się zarobi, na przykład. Więc warto mieć jakąś inną alternatywę, żeby w razie czego się wesprzeć czymś po prostu innym, żeby to wszystko wyszło, nie? Więc magazyn też już jest pokazany. No i dzisiaj, w dniu dzisiejszym, w dniu dzisiejszym e, chciałbym wam powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie taki prezentacyjny film. Szykuje się nowy nabytek. Prawdopodobnie dzisiaj zakupiłem traktor. Jest to duży traktor. Fajny traktor, ogromny traktor. No i taki już z nowszych, nie? Nowsza, nowsza gama traktorów. Wszystko dowiecie się w następnym odcinku, ponieważ w czwartek jadę, w czwartek albo w poniedziałek, jak będę miał czas, jadę obejrzeć ten traktor raz jeszcze, czy na pewno, ponieważ znam już ten model. W czwartek również, e, w czwartek również e, będę e, podejmował tą decyzję, koń, kończąc temat. No i pojedziemy go obejrzeć e, tak już dokładnie, przejechać się konkretnie i jak będziemy mieli podjętą decyzję, to wpłacamy zalikę i bierzemy traktor, tak? O, pan Marek idzie jak zwykle. Traktor już odjeżdża. Jakiś przyjechał McCormick, widzę. McCormick przyjechał. Pozostało wypisać tamtemu panu, który wysypał tą przyczepę zboża, papiery, czyli ile było wilgotności, ile przywiózł kilogramów. No i bierzemy się za konkretne suszenie Owianie najpierw tej kukurydzy, bo najpierw trzeba ją wyczyścić, a dopiero potem wysuszyć. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w czwartek w następnym.
Gon' rock with me. You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking, I just told her say less and do more, do more, do more, do more. Oh, I tell her do more, do more, do more, do more. Go ahead, set the mood right. Dirty like a fool fight. You been working all day, loaded up on two night. Do more, do more, do more, do more. Oh, I tell her. Yeah.